Cześć, z okazji świąt Wielkiej Nocy i w związku z polską tradycją ozdabiania jajek postanowiłem stworzyć dziś odcinek prezentujący najgorsze samochodowe pisanki, a zatem najgorzej przyozdobione przez wielkich tunerów samochody. Oczywiście swoje zaszczytne miejsce znajdzie tu Mansory. Ale będą też inne koszmarki. Ogółem głosujcie w komentarzach, co wam się widzi, a co nie, no i zaczynamy w ten sposób serię tuningową. Odpalamy. Whaleside 4509 GTR. Urządzę wam małą zagadkę. Odpowiedzcie w sądzie, na jakim samochodzie powstał ten z lekka upośledzony Bentley Continental. Swoją drogą to wskazuje na niego chyba tylko atrapa chłodnicy, bo cała reszta wygląda kosmicznie. Mam szczęście, bo i nazwa samochodu nic konkretnego nie zdradza. Whaleside to japońska firma mająca całkiem spore doświadczenie w modyfikowaniu samochodów, którego zdążyła nabrać od założenia jej w 1990 roku. Myślę, że czas już na odpowiedź. Możecie wierzyć lub nie, ale to 18-letnia Toyota Supra. O ile sam samochód może nie jest totalnym koszmarkiem, a wręcz przeciwnie, wygląda jak dzieło mniejszego producenta sportowych samochodów, to akurat baza do jego produkcji jest niewybaczalna. Wygląd zewnętrzny Supry zmienił się tu całkowicie. Auto otrzymało nowe panele karoserii wykonane z włókna węglowego i włókien szklanych. Do tego osadzono je na czarnych, aluminiowych kołach 20-calowych z przodu oraz 22-calowych z tyłu. Wnętrze zostało wyposażone w dwa sportowe skórzane fotele, wysadzaną diamentami tapicerkę z alkantary oraz zmodyfikowaną deskę rozdzielczą. Pod maską wielkie zmiany, bo auto napędzane jest 3-litrową jednostką podwójnie doładowaną z pakietem HKS. Generuje 680 koni mechanicznych oraz 745 Nm momentu obrotowego. Oprócz tego zamontowano nowe sportowe sprzęgło, wydajniejsze hamulce, nowy układ wydechowy oraz zmodyfikowane zawieszenie. Nie jest to przeróbka garażowa, jednak myślę, że ma powody, by być w tym zestawieniu. Słyszycie ten szept? To Supra szepcząca do nas: zabij mnie. Mansory Chopster. Jak już doskonale wiecie, mało jest firm tak bardzo lubujących się w konsekwentnym niszczeniu samochodów i sprzedawaniu ich później za koszmarne kwoty piłkarzom. Jedną z nich jest Gemballa, a drugą Mansory. Firma uwielbiana także przez naszych wschodnich sąsiadów. Tym razem doszło do aktu wandalizmu na Porsche Cayenne, które takie firmy wręcz uwielbiają. Dokładniej Porsche Cayenne Turbo S doczekało się ksywki Chopster, po tym jak obdarzono je nowym pakietem stylistycznym z włókna węglowego oraz sporą dawką mocy. Bodykit dodaje mu charakteru, ale ujmuje urody. Pod nadwoziem zamontowano diody, do tego trzy listwy LED w dolnej części przedniego zderzaka. Linia dachu została obniżona o 60 mm, a z tyłu w oczy rzucają się poczwórne końcówki wydechu. Wewnątrz również znajdziemy dużo włókna węglowego oraz sportowe fotele. Silnik 4.8 V8 został wzmocniony większą turbosprężarką, zmianą oprogramowania i układu dolotowego, co dało mu moc wyjściową równą 710 koni mechanicznych oraz 900 Nm momentu obrotowego. Oprócz tego zawieszenie samochodu obniżono o 45 mm, no bo to przecież SUV, nie?
Obsadzono samochód na 23-calowych aluminiowych obręczach. Warto tylko zwrócić uwagę, że tak naprawdę nadwozie zostało w całości wykonane na nowo, a przy budowie samochodu brał udział kolejny as Rinspeed. Przyjeżdżanie czymkolwiek innym na boisko jest po prostu niepoważne. Anliker McLaren Mercedes SLR 999 Gold Dream. No to teraz petarda. Co powiecie na to? Podczas Tuning World Bodensee w 2009 roku zadebiutował projekt na bazie Mercedesa SLR-a. Dopisek Anliker wziął się od nazwiska jego ekscentrycznego właściciela ze Szwajcarii. Aby stworzyć tę złotą kaszanę, zmodyfikowano SLR-a 722, podniesiono moc do 985 koni mechanicznych oraz prędkość maksymalną do 338 km na godzinę. To jest ok, natomiast cała reszta nie jest. Nadwozie otrzymało pakiet stylistyczny Asma Design i pokryto je 25 warstwami czerwonego lakieru ze złotymi opiłkami, a niektóre części powleczono łącznie ponad 5 kg złota. W ten sposób wykończono koła, elementy reflektorów, elementy układu wydechowego oraz ogromną część kabiny, która błyszczy 24-karatowym złotem. Na niektórych zdjęciach samochód ten wygląda jak najbardziej tandetna plastikowa zabawka z kolekcji De Agostini. Nie pomyślelibyście, że samochód ten został wyceniony na prawie 9 milionów euro. Idealnie nadawałby się do garażu sułtana Brunei. Idealnie pasowałby do indyjskich klimatów. Ta przeróbka boli chyba w szczególności, dlatego że SLR to przepiękny samochód. Carlson Mercedes-Benz C550 Versailles. Daleki Wschód się kłania i mówi, to jest według nas elegancja. Zdecydowanie Chiny rządzą się innymi prawami. Dla nas luksus to powściągliwość, minimalizm i subtelność. U nich lepiej, żeby wszystko się świeciło, błyszczało i było złote. Już rozumiecie, czemu w chińskich barach jest tak dużo złotych smoków? Ma być elegancko i luksusowo. Nie mogło zatem w tej topce zabraknąć złotej S-klasy, która jest synonimem luksusu. Samochód wręcz wykrzykuje, mój właściciel jest bogatym człowiekiem. Nadwozie zostało pokryte prawdziwym złotem o wartości 12 tysięcy euro. Sercem limuzyny zostało podwójnie doładowane V12 podkręcone do 700 koni mechanicznych. Wnętrze też wykończono złotem i wygląda to chyba jeszcze gorzej. Nie wiem, sami ocencie w sądzie powyżej. Rolls-Royce Phantom Drophead Coupe Pininfarina. Może nie całkiem Pininfarinę oraz ten projekt można zaliczyć do projektów tunerskich, ale też jest to poważna modyfikacja poważnego samochodu za ciężką kasę. Ewidentnie na dodatek totalnie spieprzona, bo chyba nie można uznać tego za piękność. Totalna wpadka fantastycznego biura projektowego odpowiadającego za takie modele jak Alfa Romeo GTV, Ford Focus czy Peugeot 406 Coupe. Nadwozie tego wspaniałego cabrio zostało zmienione na przypominające po raz kolejny tandetną chińską zabawkę. Z przodu rzucają się znacznie brzydsze niż w pierwowzorze przednie okrągłe reflektory, błyszcząca płaska chromowana atrapa chłodnicy oraz boczne skrzydła przechodzące w klamkę. Ogółem paskuda, chyba że wam się podoba. Z tyłu nie jest lepiej, gdyby ktoś pytał.
AG Alligator. Chyba zdążyliście już zauważyć, że większość fatalnych pomyłek stylistycznych wychodzi wprost spod rąk tunerów ze wschodu. Tym razem nie jest inaczej. AG Alligator to pojazd wykonany przez specjalistów z Litwy. Jak sądzicie, jaki samochód kryje się pod tym potworkiem? Dajcie znać w sondzie powyżej. Jakiś czas temu firma AG Excalibur zaprezentowała jeszcze przerobione BMW serii 6 o nazwie AG Shark. Projekt wzbudził niesmak, ale nie tak jak teraz. To zmodyfikowane i chyba najbrzydsze na świecie BMW X6. Na dzień dobry zostało przyozdobione zestawem nowych zderzaków, długość nadwozia wydłużyła się o 20 cm, przód przypomina nieco Dartha Vadera, a błotniki zostały mocno napompowane. Wewnątrz pojawiła się skóra przypominająca skórę aligatora, obszyto nią fotele, kierownicę, konsolę środkową oraz boczki drzwi. Cena? Bagatela, 400 tysięcy złotych. Mercedes-Benz CL65 AMG Asma Design Phantasma. Tu nie trzeba zgadywać, czym jest ten samochód, natomiast to, że nie został mocno zmieniony, wcale nie oznacza, że jest to ładny samochód. Wręcz przeciwnie, nie jest. Z przodu pożera nas gigantyczną atrapą chłodnicy, zaczynającą się na wysokości maski, a schodzącą aż do asfaltu. To projekt firmy Asma Design, a samochód jest skrzyżowaniem lokomotywy, pługa do śniegu z pojazdem DTM. Samochód osadzono na 22-calowych chromowanych felgach. Po ingerencji firmy tuningowej auto dysponuje mocą 725 koni mechanicznych oraz 1180 Nm momentu obrotowego. Przyspiesza do setki w 4,4 sekundy i osiąga prędkość maksymalną równą 250 km na godzinę. Uff, dotarliśmy do końca z tym dzisiejszym festiwalem brzydoty. Dajcie znać w komentarzach, który projekt podobał Wam się najmniej, a który z nich najbardziej. Czy znacie może inne paskudne przypadki tuningu? Dajcie znać, subskrybujcie nasz kanał i oglądajcie również jutro rano w nowym odcinku Na Poboczu oraz nowym odcinku Jazd Próbnych z nowym testem Audi Q3 Sportback. Do zobaczenia!